Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie, drodzy Państwo. Szybciuchna wiadomość, gorąca wiadomość prosto z Rijadu. Niestety kolejna zła medyczna wiadomość w ciągu ostatnich kilku dni ze stolicy Arabii Saudyjskiej. Jak informuje magazyn The Ring, czyli najbliższe źródło Turkiego Alalszeika, organizatora tej sobotniej przepięknej gali. Daniel Dubois jest aktualnie chory, zmaga się z jakąś chorobą, przypadłości dokładnej nie ujawniono, no ale w każdym razie mocno zagrożona jest jego sobotnia walka z Josephem Parkerem o tytuł mistrzowski IBF w kategorii ciężkiej należący do Daniela Dubois. W tym momencie trwają poszukiwania alternatywnego rywala dla Josepha Parkera, więc prawdopodobnie Parker na tej gali jednak wystąpi. Gdyby Daniel Dubois za nie mógł ostatecznie, nie mógł jednak ostatecznie wyjść do ringu, to zastąpi go być może inny rywal, natomiast no, raczej jest niemożliwe, by w stawce był mistrzowski pas, ewentualnie, nie wiem, Federacja IBF mogłaby jakiś lokalny tytuł dorzucić czy interim, ale jest to raczej mało prawdopodobne, także prawdopodobnie w sobotę nie będzie tej walki Daniela Dubois z Josephem Parkerem, a ogromna szkoda, bo o ile na przykład wycofanie się Floyda Schofielda z tej walki z Shakurem Stevensonem ze względów zdrowotnych, no było smutne z tego powodu, że zawsze człowieka jest szkoda, jak jest chory, no o tyle utrata tego widowiska Floyd Schofield kontra Shakur Stevenson nie była wielką stratą dla gali, no to utrata tego pojedynku pomiędzy Danielem Dubois i Josephem Parkerem to jest potężny cios. No i tak wielką, wspaniałą tam kartę walk, mówi się, że gala wszechczasów, natomiast no ten pojedynek pomiędzy Danielem Dubois i Josephem Parkerem był potężnym, takim bardzo mocnym. To był co-main event przecież tej gali, był mocnym punktem tej imprezy. Coś się działo już wcześniej. Wcześniej było coś na rzeczy, bo zobaczcie, to jest takie zdjęcie, które Turki Alalshikh u siebie opublikował w mediach społecznościowych i patrzcie, tam są główni aktorzy tej sobotniej gali, wszyscy fighterzy, którzy w tych 7 pojedynkach występują. Natomiast na tym zdjęciu właśnie nie ma Daniela Dubois i to nam wskazuje na to, że jednak coś tam się wydarzyło. Był Daniel Dubois jeszcze obecny na treningu medialnym. Ten trening medialny nie był specjalnie jakiś tam rozbudowany, był raczej krótki. Jeszcze na Grand Arrivals Daniel Dubois czuł się dobrze, natomiast no teraz mamy informację, że jest chory, sytuacja musi być poważna, skoro informuje o tym magazyn The Ring, czyli główne źródło podawcze Turkiego Alalszeika, takie pierwsze i najbliższe jemu. No i jeszcze jest informacja o szukaniu alternatywnego rywala, więc raczej jeśli tę informację podano tak szybko, to sprawa jest poważna i prawdopodobnie niestety nie będzie tej walki. Dla mnie to jest smutna wiadomość, że tak jak wam mówiłem, dla mnie to był główny punkt tej imprezy. Ja to sobie klasyfikuję tak w swojej głowie. Dla mnie najważniejsza była walka właśnie Dubois z Parkerem. Na drugim miejscu czekałem na walkę Zhanga Zhileja z Agitem Kabayelem. Na trzecim miejscu Beterbiev kontra Bivol, albo gdzieś tam na równi z Zhangiem i Kabayelem. No a potem dopiero cała reszta, także prawdopodobnie potężny cios w ten fight card wszech czasów. Czekamy na więcej informacji o godzinie 19, czyli jak nagrywam, to za 20 minut powinna się rozpocząć konferencja prasowa. Pewnie na tej konferencji nie będzie Daniela Dubois. Zobaczymy, jak to będzie później, no bo do gali już, jak dzisiaj jest czwartek, zostały 2 dni, więc jeśli ta choroba Daniela Dubois jest faktycznie poważna, no to prawdopodobnie jednego zabraknie na tej karcie walk. Wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno.